Co mam zrobić, bo ja powiedziałem sam, że jestem menelem, że piję alkohol różnego rodzaju. A kto chowa pod pralkę, pod wszystkie rzeczy alkoholowe?
To ty powiedziałeś.
Panie prezesie P M.
Dobra, kolejny. To jest list czyta Jarek od Tomka kierowcy z Lublina. Masz.
Masz nóż i...
No, to otwieraj.
Masz.
A ty co, będziesz jadł?
A ja będę jadł. A ja będę kuszać.
To z paczkomatu odebrałem dzisiaj. To, co on wysyłał na tą pocztę tam na bacieczki, co jakieś czytałem, pamiętasz?
No. Może teraz on wysyła.
Masz no... Masz nóż.
Może teraz on wysyła na bacieczki.
Może. Kurna, jakoś to sklejone tak dziwnie.
Co tam?
Czekaj, żeby nie porwać czegoś. Daj tego noża jeszcze tutaj. Czy nożyczki? Bo to koperta chyba sklejona na... No.
Rozetnij całkowicie kopertę. Hmm?
Proszę. O, bo to duża, duża koperta, widzisz?
Dziękuję. Co?
A jaki list długi, o matko. I coś tu jeszcze jest.
Ale rybka to dobra, bo umie pływać.
To lej. O, masz, proszę.
Co?
Potrzebna koperta? Dobra, jest tych kartek tutaj. On zawsze długo, dużo pisze.
Mm-hmm.
Żebyś jeszcze wyraźniej pisał. No dobra, ale widzę. Coś tam wyczytamy. Dzień dobry ogółem, to ja, Tomek kierowca z Lublina. Piszę już drugi list, ponieważ poprzedni niestety Jareczek nie odebrał z poczty. Tak zaganiany jest na tym zmywaku w Zodiaku i w tych czterech hotelach. Postaram się w tym liście zaspokoić pana Krzysztofa potrzebę na pytania. Liczę, że po tylu pytaniach na długo panu wystarczy pytań. A więc zaczynamy. <clears throat> Panie Krzysztofie, proszę się teraz skupić, a nie cały czas pan zerka na telewizor i na kamery.
A teraz nie zerkam na telewizor, tylko zerkam na rybkę.
Pytanie pierwsze.
Słucham.
Dlaczego lubi pan pytania?
Dlaczego lubię pytania?
No.
Bo lubię odpowiadać na wasze pytania. No.
Pytanie drugie.
Słucham.
Czy jeśli ktoś stanie pod pana bramką, nawet na chwilę, to od razu jest menelem?
Jako akuratny człowiek,
A jak ty możesz ocenić przez kamerę? Jaki to człowiek?
już mówię, oceniam po wyglądzie, po zachowaniu i tak dalej. Jeżeli akuratny człowiek, to stanie twarzą do mnie, a nie dupą do mnie, a twarzą do kamery. Może stanąć bokiem, za bramkę wziąć się, nie trząść, ani za klamkę, ani za nic, tylko normalnie stać i co to?
To taki magnesik chyba na lodówkę. To daj, powieszę go tam na lodówkę.
No,
U ciebie. Nową tą. Dawaj.
no, magnesik.
Czyli oceniasz po czym? Jak stanie przodem czy tyłem, tak?
Tak.
O, proszę Krzysztof, zobacz. Widziałeś?
I wtedy ja widzę. A jeszcze rękoma wy, wymachuję. Wymachujecie. Skaczecie. Po co to skakać? Po co to rękoma wymachać? Normalnie staną. Chcesz ręce, zdjęcie zrobić? Rób już po sesji. Ja już nie bronię. Ale wiesz, nie rób siebie wariata. O, nie wiadomo jakiego. Że, tak jak powiedziałem na wstępie, bo ja widzę was na kamerach, wyraźnie twarz widać, wyraźnie wszystko. Jak akuratny człowiek, akuratna osoba staje twarzą do bramy albo bokiem i rękoma nie wymachuje, nie śmieje, nie śmieje się, tylko normalnie.
Ale to może tak, Krzysiek, jak jest akuratny, to niech podniesie rękę trzy razy. A jak nieakuratny, to nie podniesie. O, i tak, będziesz rozpoznawał.
To może i tak.
No. Jak nie jesteś menelem, to trzy razy rękę do góry. Jak jesteś, to nie podnoś. Trzecie pytanie. Jak miałem kiedyś zapalenie gardła i kaszel, to lekarz zalecił i przepisał mi krople na kaszel i syrop. A jak sprawdziłem skład, to był tam alkohol. Kto w tej sytuacji stał się menelem? Lekarz, że mi kazał pić alkohol, czy ja, że go piłem, bo chciałem wyzdrowieć?
Aha.
Jem. Jeżeli lekarz przepisał ci alkohol, to jest to mener.
Ale chodzi o to, że to syrop. W, al- w syropie był alkohol. Jako składnik.
Przepraszam bardzo. Jeżeli w jakimś lekarstwie jest alkohol, to le aptekarka nie wyda na receptę. Nie wyda. Zapyta się, a pan spożywasz alkohol? Bo to jest alkohol. A jak lu- lubisz alkohol różnego rodzaju, a może aptekarka powiedziała, tak, tu jest panie alkohol. Dobra, niech będzie. Wyleczy się gardło. Tak. Może, że jestem durny? Nie. Odpowiedziałem na pytanie. Następne.
Kiedyś moja mama musiała pić...
A, przepraszam.
No.
Na lekarstwo, lekarstwo, na gardło najlepiej. Miód?
Piwo,
Nie. Miód. Maliny, mleko i masełko.
wino, wódka. Kolejne pytanie. Kiedyś moja mama musiała pić krople żołądkowe. A tam też był alkohol w składzie.
Nie było... E,
Ale czekaj, przeczytam do końca. <clears throat> Czy miałem ją od, od tego uchronić, mimo że piła lek? Czy alkohol może być lekiem, skoro lekarze dodają go do lekarstw i syropów? Proszę o apel do ichich. Czemu nas rozpijają? A ty masz ręce tłuste w rybie, daj mi drugą, ja ci otworzę. Przesz...
nie dam rady.
Weź przez szmatę i otwórz.
A jak nie otworzy przez szmatę?
Otworzysz. I co?
Nie, nie idzie.
Idzie, idzie, już syczy. I co? No już poszło. Przez szmatkę sobie odkręcaj, bo tak ci się ślizga wszystko. Jak ty tłusty cały. No i co? Odpo- Jeszcze raz przeczytam, dobra?
I powiem tobie, że lekarka, a w kroplach
Ale to chodzi o żołądkowe, poczekaj.
już odpowiem.
Ale jeszcze raz ci przeczytam. Kiedyś moja mama musiała pić krople żołądkowe, a tam też był alkohol w składzie. Czy miałem ją od tego uchronić, mimo że piła lek? Czy alkohol może być lekiem, skoro lekarze dodają go do lekarstw i syropów? Proszę o apel do ichich. Czemu nas rozpijają?
Przepraszam bardzo. W kroplach żadnych, żadnych, podkreślam, nie ma alkoholu.
Bo jeszcze stare, bo to stare, dawne lek, starodawny, krople walerynowe, one tak się nazywali, że albo krople żołądkowe, nie było alkoholu, żadnego. Dlaczego kłamie, dlaczego oszukujesz? Dlaczego nie wiadomo jaka, od kogo się nauczyłeś? Ja wiem od kogo. Ten człowiek ciebie uczy. Pisz, kłamliwie, oszukańczo. Dziękuję.
Kolejne. Czy jak dodawałem octu do ogórków konserwowych?
Co?
Czy jak dodawałem octu do ogórków konserwowych, to też stałem się menelem? To też alkohol.
Ech. Moja mama zawsze na mamę, bo mama robiła. Do ogórków nie dodawała octu. Nie, a jak ocet, to ocet jabłkowy.
A tam nie ma alkoholu?
Nie ma. Bo z jabłek on jest produkowany.
No ale fermentuje i to musi coś tam być.
Nie ma.
Nie ma, tak?
Mama sama robiła o, ocet.
Czyli do ogórków ocet jabłkowy, tak?
Jabłkowy, gruszkowy i nie będzie alkoholu. Tak. Zawsze dawała.
Czyli,
Bo o, octu trzeba dawać. Ale nie ze sklepu. Nie tego, co w sklepie produkują.
czyli ten Tomek jest menelem, bo dodawał ocet do ogórków.
No jak dodawał ten ocet, to który ze sklepu, to tak.
No. Kolejne pytanie. Alkohol jest teraz wszędzie ukrywany. W lekarstwach, w przetworach, w occie, w chemii gospodarczej. On jest wszędzie, więc każdy na świecie to menel.
Jak spożywa alkohol, to tak. To tak. Tak. Dobrze.
Teraz pytania do mnie, pytania dla Jareczka. O, tego się nie spodziewałem.
To weź e, ten i...
Ale nie, ja postoję, bo mi tutaj wiaterek fajnie wieje, przewiózł jest.
Nie, nie, ale usiądź, Jarek, proszę.
Ale ja, ja, ja lubię cię widzieć, a tu za krzesłem, a tu wór stoi, no.
To tu bliżej usiądź. Co?
Będę czytał. Pytania dla Jareczka. Czy kiedyś usłyszę jeszcze maskotkę Grincha? Pamiętasz, co ten tak się ruszał? Gdzieś on jest. Gdzieś on jest. Tylko gdzie? Menele wyjebali.
Nie. Stoi prosto na stole.
O ten o?
Może ten?
To nie ten. Gdzieś on jest, na pewno jest.
Nie wiem, a może wyjebali.
Ja, jak odnajdę, to postaram się włączyć.
No.
Słuchaj. Skoro jesteś prezesem, to dlaczego nie przyjmujesz interesantów? To do prezesa powinien przychodzić na wizytę i poradę pan Krzysztof, a nie odwrotnie.
Panie prezesie, poradź pan mnie. Co mam zrobić, bo ja alkohol spożywam? Powiedziałem sam kiedyś, panie prezesie P M.
A jak śledzie jesz w occie?
E, ja zadałem dla prezesa, przepraszam bardzo, zadałem pytanie, co mam zrobić, bo ja powiedziałem sam, że jestem menelem, że piję alkohol różnego rodzaju, a w to chowam pod pralkę, pod y, y, wszystkie rzeczy alkoholowe.
Menel. A to ty powiedziałeś.
Panie prezesie P M, proszę odpowiedzieć szczerze dla ludzi.
Tu czekaj, bo jest napisane. Czy jesteś białostoczaninem, podlasianinem, warmianinem czy Mazurem?
Kto?
No jakim jestem?
No?
Ja jestem białostoczaninem.
Nie, nie Białostoczaninem. Siemiatyczinem.
Siódme pytanie. Ja jestem Lublinianem, <clears throat> bo mieszkam w Lublinie. Idąc tym tropem, każdy, kto mieszka w Białymstoku i jest tam zameldowany, jest białostoczaninem. Nie obrażaj się na mnie, panie Krzysztofie, ale taka jest prawda. Pan uważa, że jest Warmianinem, więc się tam urodził, tak?
Tak, tam się urodziłem.
Idąc tym tropem, człowiek urodzi się w Ameryce, ale przyjedzie do Polski, otrzyma tu obywatelstwo i zameldowanie. To jest kim?
Przepraszam bardzo. Jest kim?
No,
E, jest Amerykaninem.
ale otrzyma tu obywatelstwo, Krzysiek.
E, to nic, że obywatelstwo otrzymuje. Ono obywatelstwo, każdy obywatel polski, otrzym, nie polski, ale Amerykanin otrzymuje obywatelstwo polskie, dotychczasowe, a później on ma dwa paszporty, dwa dowody osobiste, inaczej.
Ale słuchaj, ale ja dokończę py- to pytanie, no.
Ale daj mi, nie, daj mi kończyć.
Ale ja dokończę pytanie i się...
Otrzymuje dwa dowody, dwa paszporty.
Ach.
Amerykański i polski. I on i Polakiem, i Amerykaninem. A prawidłowo jest Amerykaninem. Proszę bardzo.
Mhm. Czekaj. Dokończę. Yy. Papiery jasno wskazują, że jest Polakiem, nie Amerykaninem. Skoro jest pan zameldowany w Białymstoku, to jest pan od ponad trzydziestu lat białostoczaninem, czyli podlasianinem, bo szkolna to Podlasie. Tak ludzie mówią.
Co ludzie mówią, to źle mówią. Bo już tych ludzi starodawnych nie ma.
Już poszli do ziemi, do jamy. I powiem tobie, że tu kiedyś była nie Podlasie, tylko Białystok.
Krzyśku, kolejne pytanie. Czy chcę jeszcze pytań? Jak ocenia pan pytania moje do tej pory?
No, na ocenę dwójka.
Złe pytania?
Co?
A chcesz więcej pytań?
Tak.
Dobra, to na kolejnym filmie.